Ja jestem Marka, to kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj jesteśmy w Skyblock. A jedzie mną Weronika, tylko ona się wstydzi.
Nie wstydzę się!
A ja sobie kopię kobla.
Hejka! Zostawcie łapkę.
No, ja sobie kopię kobla.
No tak 11 łapek. Albo 12, 12.
Ja sobie kopię kobla.
12.
Zapraszamy do oglądania i subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejny.
I mój.
No jej też.
W sobotę koło południa jechałam rowerem.
Mamo, cicho.
Po mleko i
Idź stąd, Weronika.
Tam są inne wyspy.
Ja wam pokażę. Kopię. Tyle góry. Jadę. Dobra, i widzowie.
Daj tu kobla!
I nic stąd.
Tylko daj mi daj. Daj mi kobla, daj.
No. Dwa nocy.
Sobie zrobię kilo, bo mam jedna skrzynka.
I nic stąd.
I tak dalej.
Dobra, widzowie.
Kilo sobie zrobić. Drzewko posadziłam przy craftingu, tutaj tam, tutaj, tutaj. Bardzo ładnie, macie tutaj różne tam. Trzeba dać nam trzeba też sobie ten.
I budujemy. Dobra. Kop sobie, dam tobie kilo.
Nie, bo ja mam kilo.
Masz.
Mam kilo. Jeszcze mam nowy kilo zrobić sobie.
Nie dla drewno.
Nie mam drewna, bo poszło na skrzynkę.
Gdzie są patyki? Nie mam patyki. Kurde. Jak to tu podbudujemy tam? No jaką wyspę teraz? Możemy na piaskowo.
Tam jest więcej drzewa.
Nie, tam na piaskowo pójdziemy.
No ja.
Nie?
Tam jest więcej drzewa.
Tam.
Nie.
Nie na piaskowo.
To jest więcej drzewa.
Wiem.
A tamten można pójść.
Ile masz, Marek, kobla?
To miałem 20, a to mam jedno.
Na co ty to kobla
Na pół płytki.
No to. A ja będę kilo robiła i też pół płytki.
Czy na tamten, na tamten chyba Gośka dała. No to mówi,
To widzowie, lecimy.
Trzy kobla sobie zostawię w ksyni. A raz na pół płytki. 11.
Nic daleko.
Teraz 12. Ty mi grób tam tą pracę!
On już to zrobi, on to ciągle pamiętał.
Kiedy zrobię? No kiedy?
On już to zrobi.
No jak jutro pan przyjdzie.
No jak jutro dopiero.
14.
Daj mi trochę kobla.
15. 16. 17. 18. 19. 20.
O, ciężko.
Ja wiem teraz pokopać.
No, 21 daj mi co.
Ja wiem to.
nie wiem, właśnie mama mówiła, że też trzeba no Minecraft w domu i ten, pomodlić się, nie?
Cicho. Widzowie, tu kopiemy.
I co ty tam dziwne co? No to pokazała ci już człowieku gotowy jesteś? Co?
Ale skin na WF
Co?
Daj mi tego koszulkę i na WF.
Mama, ale jak będę coś mama,
Nie masz koszulki WF-u?
Ręki mam na
jak będę coś zjadła, to ja nie idę. To nie wiem.
No to jak będzie się źle poczuł, to zostaniesz i ja jego zaprowadzę.
No to chwilę mogę ze mną zostać. Tak, to nie wiem. O, drzewo urosło!
Jest. Dwie lewy.
Ja nie wiem, masz gotowy, nie?
Patrz i podłączę drewno.
Chodź, zaświetl, ja nie widzę.
Patrz tutaj.
No.
Zaświetl.
Moje drzewko urosło.
Połączam.
Gdzieś ty wyszedł?
No to.
Zabij się tam. Nie.
Zrobiłam pół płytki.
A buty?
Zobaczcie, tu zrobię.
Gdzie masz buty?
Daj mi nic to.
Czekaj, to tu znajdę drewno.
30.
Nie ma tutaj.
I daj mi Mi patyki.
Nie?
Co się dzieje?
Ja się nic z drewna nie zrobiłem.
Nie ma.
Oczywiście. Nie wiem,
Cool.
To może być? Ale nie te spodenki.
Szybko, szybko.
To nie może.
ja
Czekajcie chwilę,
Ale
po to mam
widzowie.
nie te.
kobla.
Dobra.
Gdzie te spodenki na WF?
Spalić się. Lepiej nie spać.
Co ty jesteś jakiś niepoważny?
Ja sobie drewno zakopiłem.
Czy udajesz takiego?
10 minut to nagrywa.
Dominik, ja cię coś proszę.
Zlogowałem.
Chyba, nie? Pamiętasz, jak dziadek ci mówił, nie? Pamiętasz? Żebyś słuchał? Pamiętasz, nie?
No widzi.
Bo on dziadek, on już teraz nie ma siły.
Mama wtedy płakała.
Tak, a wiesz ile on drzewa dziadek wyciupał, ile my drzewa nieraz wyciupały?
Ojej.
No.
Idziemy chyba to się takich drzew nie lubię.
O takie kurwa hejpy. Drzewa.
Siedzi sezon ekipa.
Idzie tam to.
O, ekipa.
Ja nie wiem, gdzie ty masz tamte spodenki.
Nie wiem, twoje drzewko nie rośnie.
Mama, cicho.
Twoje drzewo nie rośnie.
Stoł.
Nie, stołku nie ma.
Niedługo wylot.
O, kobel.
Dobry.
Gdzie to moje?
Wiem. Widziałam tutaj.
No chodź tutaj do mnie, coś będzie chyba, nie?
Wiesz, Marek, ja to
No.
Nie ma.
widziałam, co to twoje już. To tak zniknął twoje płacie nie wzięło.
Nie wiem, gdzie dałeś. A te mogą być?
Mhm.
Dobra, wysiedźcie. Ja idę się ten położyć, bo zaczyna mi się tego robić. Nie wiem czego.
O tak robi to.
Niedługo, widzowie, będę.
No ale popatrzcie, jaka ta koszulka jest
I tam gdzie jest drewno?
No.
zmięta.
O dobra, tam jest więcej drzew.
Weź mi tego żelazko, bo nie.
Nie.
Ja kopię kobla sobie rozbudować, wiesz?
Nie spadłem.
Mhm.
No.
Z płytkami.
Nie, nie miałem nic. Ja już tam nie zbudowałem, a jeszcze nie do końca.
Dobrze, że masz nawet w skrzyni ekstra, a ja kopię sobie rozbudować. Trochę. Bo drewno się namarnuje.
Te dzieci dwa mam. I 7 zostawię. Ile widzę?
Dobra. Mamy to.
Zrobiłam już nam ten siekierkę.
No. Nie spadłem płytkami! Idziemy. To nie co. Masz kobla? Gdzie mi dałaś kobla?
Wykorzystałam wszystko. Pokopię są. Tylko dwa zostały. <laughs> Ja się wykopałam.
Nie mogę je podać. Teraz panę to nie wiem. Lepiej jak kucnę teraz.
Ty pycko psująco to zrobiłeś?
Nie. Idziemy tu.
Dobra.
A jaki tu jest w końcu numer tych spodni?
Dominik, mogę zrobić schodków stoniarkę?
9 minut i będzie.
Bo Marek umie.
Dominik, gdzie tu ten numer jest?
Będzie miał udawało
Ale to jest MK.
z obsydian.
No.
Ale tutaj nie było wzrostu ani nic?
Nie. Tylko popatrzyłem i widziałem, że
Jak?
No.
Tak.
No.
O, już tam prawie. Już tam.
Dobra, mamy.
No to ja nie wiem. Teraz już tego. Normalnie nic.
Bambu jest. Deal tu jest.
Marek koptec dirta.
Dobra.
Nie tam.
A wiesz, że woda sobie musi zakupić jutro? Bo w domu została woda ostatnio.
Tu trzeba dawać wodę.
Co?
Tu trzeba dawać wodę.
Co trzeba dawać?
Tu trzeba dawać wodę. Nie taki wodę.
No to dałam, no to ostatnio. Nie wiem, to chyba
Dobra, widzowie, idę
Idź.
zostało.
Marek, idę do ciebie.
Pomyliłem to ciebie. Dawno sobie pokażę.
Nie spadłam!
Co miałaś?
Tylko siekierkę.
No to nic.
Ale wszystko odłożyłam do domu. Żeby to pomyślałam, co na potrzebne.
Idę do ciebie.
Marek, zrobię nam siekierkę, okej?
Dobra. Tylko to nie spadnij.
Dobra.
Nie spadłem. Mam dilta.
No ja też nie spadłam. Nie, jedną sikierkę mogę zrobić.
Buduję.
Ale zrobię. Nie! Jak jedną sikierkę? Ja po prostu miałam tylko... Ano. Nie muszę. Ja pokopę się z ostatni sobie. Dobra.
Rozbudowałem cię.
Marek, masz!
Co mi tutaj jest?
Sikierkę tylko tutaj dałem. Ja tylko sikierkę biorę i idę tam. Kopać drewno. Ja sobie trochę.
W końcu.
No.
No, rozbudowałem cię. I dziękujemy za oglądanie.
Pa, pa!
I zostawcie łapki w górę i zasubskrybujcie mój kanał i na razie i cześć.